Szukam stołu, żeby rodzina się zmieściła.
To ten.
Ale Staśkowie też.
To może ten.
No ale z dziećmi.
To musi być ten.
Ten jest piękny.
A Staśkowie?
No, Staśkowa się odchudza.
I nikt nie będzie siedział na roku.
Tylko do 24 lutego w salonach Agata promocja na wszystkie produkty. Rabaty do 30% albo 30 rat 0% bez dodatkowych kosztów.
Agata. Kupuj także online.